Witamy w kolejnym odcinku programu Enigma, w którym przybliżamy najciekawsze tajemnice, odkrycia i problemy świata współczesnej nauki. Dziś zajmiemy się katastrofalnymi w skutkach eksperymentami radzieckich naukowców, którzy postanowili rzucić wyzwanie naturze.
Kolektywizacja i eksperymenty w rolnictwie radzieckim kosztowały życie 14,5 miliona ludzi. W historii ludzkości to jedna z największych klęsk i jej skutki tak naprawdę w tej chwili już Rosja odczuwa do dzisiaj. Warto pamiętać o tym i warto wspomnieć dwa nazwiska i jeden szczególnie groźny, szkodliwy eksperyment. Olga Lepieszyńska i Trofim Łysenko, ludzie, którzy tak naprawdę doprowadzili do załamania produkcji rolnej w Rosji Radzieckiej poprzez swoje szalone eksperymenty, które tak naprawdę miały udowodnić wyższość nauki radzieckiej nad nauką światową, a doprowadziły do zniszczenia wielu upraw, zniszczenia tak naprawdę funkcjonowania rolnictwa. I eksperyment, który okazał się największą katastrofą ekologiczną XX wieku, a mianowicie wysuszenie Jeziora Aralskiego.
Co dokładnie dzieje się z Morzem Aralskim?
Morze Aralskie jest w nieustającym zaniku, prawda? To jest zbiornik wodny, który od 1960 roku zmniejsza swoją powierzchnię, znacząco zmniejsza swoją powierzchnię. Jest to jedna z największych katastrof ekologicznych na terenie byłego Związku Sowieckiego. Ten proces ma dwie odsłony. Pierwsza to są lata 30., kiedy się przymierzono do regulacji ciągów wodnych na terenie Kotliny Fergańskiej i budowano słynny kanał fergański. Ten kanał naruszył dorzecze i ekosystem Syrdarii, czyli północnego dopływu Jeziora Aralskiego. Budowano go oczywiście tak jak wszystkie wielkie budowy lat stalinowskich, czyli z użyciem więźniów i miejscowego chłopstwa w bardzo prymitywny sposób. A potem w drugiej odsłonie rozbudowano ten system irygacyjny Amudarii i Syrdarii na początku lat 60. bardzo intensywnie, kiedy Chruszczow po 59 roku przystąpił do realizacji swojego programu oferowania społeczeństwu sowieckiemu większej ilości dóbr konsumpcyjnych. I tu bawełna, bo tu głównie o bawełnę chodziło, bawełna okazała się być szalenie ważnym argumentem w tej akcji.
Na czym polegała istota nieszczęścia, które doprowadziło do zaniku Morza Aralskiego?
Generalizując to oczywiście na przewadze polityki czy ideologii nad wszelkimi zjawiskami, łącznie z klimatem i życiem gospodarczym. Sowietom zależało na znaczącym zwiększeniu produkcji bawełny. Tam bawełna była oczywiście produkowana i w wieku XIX, bo każdy, kto interesuje się Łodzią i produkcją włókienniczą w Łodzi, to pamięta, że czołowe rodziny przemysłowców łódzkich miewały plantacje bawełny właśnie w Turkiestanie, czyli między Syrdarią i Amudarią, ale nigdy ta produkcja nie była na taką skalę i nigdy nie była kosztem ekosystemów, czy w ogóle warunków naturalnych prowadzona. W latach 30. rozpoczęto tę akcję, w latach 50., 60. ją zintensyfikowano i rzecz polegała na tym, że w sposób nieumiejętny wyprowadzono wodę z tych dwóch rzek. Ona przestała płynąć. Te systemy irygacyjne, które budowano wzdłuż Syrdarii i Amudarii, czyli tego północnego i południowego dopływu Jeziora Aralskiego, te systemy rzeczne przestały odprowadzać wodę do Jeziora Aralskiego, którego linia brzegowa zaczęła się cofać, znacząco cofać. Ten proces już był obserwowany w latach 60. Obniżała się tafla wody, cofała się linia brzegowa i ten proces się nasilał w latach 80., 90. On trwa cały czas, ale jego początki, właśnie znaczące początki są w latach 30., a taka szalona intensyfikacja w latach 60.
Czy są szanse na odwrócenie tej katastrofy?
Podjęte są starania, z tego co wiem, Bank Światowy uczestniczy w tych działaniach. Tam sprawa jest o tyle złożona, że Jezioro Aralskie znajduje się obecnie w dwóch organizmach politycznych, prawda? Są to rzeczy odziedziczone po Sowietach przez Kazachstan i Uzbekistan i te dwa państwa mają chyba nieco odmienny stosunek do naprawy Jeziora Aralskiego, o ile te działania międzynarodowej pomocy podobno skutkują podniesieniem poziomu północnej części tego zbiornika, od strony Aralska, od strony Syrdarii, to od strony Amudarii, no rzecz tak pomyślnie nie wygląda w tej chwili. Tam jeszcze nakłada się na to bardzo delikatna kwestia związana z wyspami na Morzu Aralskim, które były ważnym obiektem strategicznym sowieckiego poligonu bakteriologicznego, prawda? Na wyspie Odrodzenia, bo ona tak się chyba nazywała, która no, była takim niedostępnym bastionem pośrodku tego szczególnego zbiornika. No, znajdowało się no, znane laboratorium bakteriologiczne.
I ono było czynne prawie do końca istnienia Związku Sowieckiego, więc to jest też kolejna scheda, nie tylko to wysychające jezioro Aralskie, nie tylko te odwrócone rzeki, nie tylko zdewastowana przyroda, stracone miejsca pracy, ale również podobno największe cmentarzysko wąglika, które tam jest na tej Wyspie Odrodzenia. To jest paradoks. Ta wyspa była niewielka, chroniona wodą, mało tego jezioro Aralskie dookoła otoczone pustyniami, więc to w ogóle był wymarzony poligon dla tego typu działań. A jezioro wysychając nie tylko odsłania tę wyspę, ale ta wyspa, która była zamkniętym światem tego typu działań, przekształca się w półwysep, a właściwie łączy się z lądem. I teraz to dno Jeziora Aralskiego, które stało się nową pustynią, prawda, staje się przestrzenią, po której rzeczywiście mogą się przemieszczać zwierzęta, przemieszcza się z wielką swobodą wiatr i pyły wszelakie. I te resztki owych laboratoriów bakteriologicznych są niezwykle, niezwykle groźne.
Pomysł odwrócenia biegu rzek nie jest jedynym aspektem radzieckich eksperymentów z rolnictwem i naturą. Kolejnym działaniem, które doprowadziło do potężnych klęsk, były prace Trofima Łysenki.
On był oponentem wszystkich ustaleń i poszukiwań europejskiej myśli w zakresie przyrodniczej, w zakresie genetyki, uprawy roślin. Jego pomysły były cudaczne. Właściwie był hochsztaplerem. Był zdania, że w warunkach rosyjskich nie trzeba stosować płodozmianu, albo trzeba bardzo wcześnie siać. Kiedy warunki rolnicze Rosji, Ukrainy czy Kazachstanu właściwie zachęcały do siewu późnego, jako że nie stosowano środków ochrony roślin, to tym bardziej powinno się i z uwagi na cykl wegetacyjny, i na ilość opadów, ale również na to niskie chemizowanie rolnictwa należałoby wszystkie uprawy siać późno. On w ogóle odwracał porządek rzeczy, zachęcał do wczesnych siewów i to się kończyło z reguły fatalnie, fatalnie dla rolnictwa rosyjskiego. To się zresztą spotkało z innym programem w obrębie tej rosyjskiej myśli przyrodniczej, bo Chruszczow w 1959 roku przywiózł ze Stanów Zjednoczonych pomysł, by na gruncie rosyjskim masowo uprawiać kukurydzę. I te eksperymenty łysenkowskie, te jego pomysły zmierzające do zwiększenia efektywności rolnictwa, spotkały się z próbą wymiany zasobów rolnych.
Likwidacja tradycyjnych upraw i zastąpienie ich kukurydzą okazało się fatalnym posunięciem.
To był samobójczy krok. Chruszczow, znęcony informacjami napływającymi już od połowy lat 50. ze Stanów Zjednoczonych o tym, jakież to sukcesy rolnictwu amerykańskiemu i hodowli amerykańskiej przynosi kukurydza. Sam się wybrał do stanu Iowa w 1959 i stał się entuzjastą uprawy kukurydzy w warunkach sowieckich. Tym samym, decydując się na ten typ uprawy, zniszczył <laughs> olbrzymie przestrzenie, które były użytkowane w inny sposób, szczególnie w północnym Kazachstanie, ale i na Powołżu i na Ukrainie.
W tej chwili praktycznie każdy ma swobodny dostęp do miejsca, gdzie znajduje się największe na świecie cmentarzysko wąglika, czyli jednej z najgroźniejszych chorób zakaźnych. Takie właśnie są skutki eksperymentów, które kochała nauka radziecka i które były wykonywane wyłącznie po to, żeby udowodnić jej wyższość.
Z redakcją możecie skontaktować się pod adresem enigma@wp.tv. Pozostałe odcinki programu znajdziecie pod adresem enigma.wp.tv.